W tym zadaniu mamy rozwiązać układ równań metodą graficzną, czyli od czego zaczniemy? No, doprowadzimy sobie oba te równania do postaci y równa się ax plus b, czyli do postaci kierunkowej funkcji liniowej. No i teraz tak, jeżeli chodzi o to pierwsze równanie, to zostawię sobie cztery y po lewej stronie, czyli mamy cztery y, a trzy x przeniosę na stronę prawą, czyli mamy minus trzy x dodać dwa. Jeżeli chodzi o to drugie równanie, to tutaj zwróćcie uwagę, że mamy proporcję. Mamy jeden ułamek po lewej stronie, no i jeden ułamek po stronie prawej. Czyli takie szybkie przypomnienie, gdy mamy proporcję zapisaną w ten sposób, to wykonujemy mnożenie na krzyż, czyli a razy d równa się b razy c. No i tutaj tak samo zrobimy, czyli x minus y razy pięć, natomiast pamiętajcie, że przez piątkę mnożymy i x, i y, czyli należy to sobie zapisać w takiej postaci, że x minus y znajduje się w nawiasie. Równa się pięć razy trzy. No dobra, czyli teraz tak, tutaj musimy obie strony podzielić przez cztery, żeby mieć tylko y, czyli y to minus trzy czwarte x dodać dwie czwarte, a dwie czwarte po skróceniu przez dwa to będzie jedna druga. No i tu już mamy postać kierunkową. Tutaj musimy wymnożyć cały ten nawias przez piątkę, czyli mamy pięć x odjąć pięć y równa się piętnaście, a następnie wyraz y zostawić po lewej stronie, a ten wyraz x przenieść na stronę prawą. Czyli tak, pierwsze równanie przepiszmy. Mamy y równa się minus trzy czwarte x plus jedna druga, a tu mamy minus pięć y równa się minus pięć x dodać piętnaście. No i jeszcze w tym drugim równaniu musimy obie strony podzielić przez minus pięć, czyli znowu pierwsze równanie przepiszę, czyli mamy minus trzy czwarte x plus jedna druga, a tutaj y będzie równy minus pięć podzielić przez minus pięć to jeden, czyli po prostu x piętnaście podzielić przez minus pięć to będzie minus trzy. No i to jest nasz układ równań. Może tutaj sobie przepiszmy. Y równa się minus trzy czwarte x plus jedna druga. To będzie pierwsze równanie. Wykonamy sobie tabelkę. No i drugie równanie y równa się x minus trzy. No i także narysujemy tabelkę.
No i teraz tak, wybieramy x, żeby tak w miarę wygodnie można było to sobie zaznaczyć. Czyli ja wybiorę, no niech będzie minus cztery, no i powiedzmy zero, czyli minus trzy czwarte razy minus cztery to będzie trzy, tak? Liczba ujemna razy liczbę, razy liczba ujemna to nam wynik dodatni, czyli mamy trzy, trzy plus jedna druga to trzy i jedna druga. Jeżeli pod x wstawię zero, to będziemy mieli zero plus jedna druga, czyli jedna druga, czyli pół. Jeżeli chodzi o to drugie równanie, no to na przykład sobie podstawmy zero i jeden. Gdy wstawię w miejsce x zero, to mamy minus trzy. Gdy podstawię jedynkę, otrzymam minus dwa. No i teraz muszę narysować dwie proste, czyli o, wykres wygląda w ten sposób. Jeżeli chodzi o tą prostą, to mamy punkt o współrzędnych zero, minus trzy i jeden, minus dwa, czyli to będą te dwa punkty. Rysujemy sobie prostą, to będzie y równa się x minus trzy. Ta prosta czerwona, czyli mamy minus cztery i mamy trzy i pół, czyli raz, dwa, trzy i pół, no i zero i pół. Rysujemy prostą. Może podpiszmy, mamy minus trzy czwarte x plus jedna druga. No i musimy jeszcze odczytać sobie rozwiązanie naszego układu równań, czyli to będzie punkt, w którym przecinają się obie proste, czyli to będzie ten punkt, a więc nas interesuje współrzędna x oraz y, czyli na x-ach mamy dwójkę, na y-ach mamy minus jeden i to będzie rozwiązanie tego układu równań, czyli jest to układ równań oznaczony.